Hej, hej! Dzisiaj chciałam Wam pokazać moją piękną książeczkę, która jest patronatem, a jest to Brudna robota pana Marcina Popielarskiego, wydawnictwa Alternatywne z premierą 16 sierpnia 2022 roku. Słuchajcie, oprócz tego, że jest gruba, to pierwszą rzeczą, która mi się nasuwa na myśl o tej książce, to właśnie porównania. Niebanalne, oryginalne i powiem Wam, że naprawdę zabawne, chociaż dosadnie, ale to bardzo dosadnie oddające klimat porównanej rzeczy bądź nawet sytuacji. Przede wszystkim to nie jest jedna opowieść, jak widzicie, że nie przestraszcie się, że jest taka gruba, tylko jest ich kilka, ogólnie 5. Tytuł nie jest tutaj konkretnym przekazem, czyli ta brudna robota, tylko porównaniem, może nawet taką trochę ironią sytuacyjną. Książka na pewno jest komiczna, to z pewnością każdy chyba potwierdzi, kto tylko się za nią zabrał. A jeśli kojarzycie taki moment waszej złości, gdzie wiecie, w pewnym momencie zaczynacie się już z tego śmiać, z tej całej bezsilności, z tego jak wam ciężko, to tak właśnie jest w tej książce. Niekiedy wydaje się wam, że już gorzej być nie może, a tu jednak może. No i tutaj naprawdę <laughs> słowo porażka powinno być na stałe wpisane do słownika postaci, gdyż no praktycznie co by nie zrobili, to spotyka ich właśnie to. Słuchajcie, taka prawdziwa firma, gdzie po skończonej robocie pasuje powiedzieć, nas tu nie było. <laughs> Spece od boleści i pozostawiania wadliwych spraw. Naprawdę, ich nerwowość sprawia tutaj prawdziwą przyjemność, a oczywiście czytającemu, nie im, gdyż samemu można sobie przypomnieć chwilę, kiedy to za nami właśnie kroczył pech wraz z wtopą, wstydem i totalną kompromitacją. I tak, jeden tutaj będzie szydził z drugiego, a powiem Wam, że sam wcale nie jest lepszy. Potrafią rozmawiać niecenzuralnie, ale właśnie te słowa są okraszone jako tak podkreślić tą zabawę, ten cały humor i naprawdę tą sytuację, ten komizm właśnie sytuacyjny, który tutaj występuje. I nie wspomniałam jeszcze, że każde z opowiadań jest tutaj inne. Tu nie zawiera się żadnych kontynuacji poprzedniego czy tam późniejszego. To jest tak jakby czytać 5 różnych pozycji właśnie tego autora, które mniej więcej okrasza tak jakby w pewien sposób ten tytuł. Taka mała ironia. Spokojnie można je wciągnąć, oczywiście każde opowiadanie, na jeden dzień. Chociaż postacie tutaj powiem Wam, że są tak charakterystyczni, że naprawdę jakoś tak nie mamy ochoty w ogóle tej książki dzielić. Najlepiej jakbyśmy czytały ją od razu. No, mi się od razu nie udało jej <laughs> przeczytać, bo wiecie, to dzieci, obowiązki i tak dalej. Okrasiłam ją sobie tak na kilka dni, ale naprawdę fajne było to, że właśnie one nie były długie i no była taka wielka radość, która była na samym końcu przeczytania. Później mogliśmy się wdrążyć w kolejne opowiadanie.
Co tu spotkamy? Ano pióro typowo męskie. I powiem Wam, że żarty bywają bardziej właśnie tak jakby z ich perspektywy. Bez zdrobnień, ale naprawdę z dużą dozą porównań. I tak w jednym opowiadaniu muszą przed kimś uciekać, w innym kogoś tam zabiorą, w jeszcze innym będą się na przykład ruszać sobie na ratunek, gdzieś no, będą w takich sytuacjach, że to naprawdę będzie tego bardzo mocno wymagało. I bywa tak, że niekiedy strasznie się nie lubią. Ale powiem Wam, że tak naprawdę jeden drugiemu pomaga, że widać, że im na sobie zależy, chociaż żaden się do tego nie przyzna, w końcu to są faceci, no. Powiem Wam, że mężczyźni nigdy publicznie raczej nie powiedzą, że im na kimś zależy, ale to jest tak zgrana paczka, że naprawdę, chociaż tego nie widać, to można by powiedzieć, że to czuć w ich zachowaniu. Powiedziałabym nawet, że mężczyznom chyba najbardziej się ta książka spodoba, będą z niej zadowoleni. Kobiety też, ale wydaje mi się, że takie, które lubią tak jakby wiedzieć i powtarzać innym, że no jednak płeć męska niekiedy potrafi być fajtłapowata, że to kobiety są jednak wielkie. <laughs> Także jeżeli chcecie po takich fajtłopowcach troszkę poszydzić, pożartować sobie z nich i naprawdę nieźle się ubawić, to powiem Wam, że no ta książeczka jest do tego idealna. Dobry humor to powinno być naprawdę na jednym wielkim nagłówku. A jeżeli Wy macie ochotę wygrać taki dobry humor, to wystarczy w komentarzu napisać mi, oczywiście wcześniej zostawić subskrypcję i łapeczkę w górę, napisać mi, jaka spotkała Was w życiu komiczna sytuacja. I oczywiście rozdanie będzie trwało od dnia dzisiejszego, czyli od chwili, kiedy filmik się przesyła, do końca grudnia i w styczniu nastąpi jego rozwiązanie. Także jeżeli macie ochotę się pośmiać, pożartować naprawdę z takiego wielkiego komizmu, a uwierzcie mi, że <clears throat> książka ma naprawdę dosyć wielką notę. <clears throat> Wybaczcie, coś z moim gardłem się ostatnio dzieje. To naprawdę będziecie z tej pozycji bardzo, bardzo zadowoleni. A ja się z Wami żegnam i do usłyszenia. Pa, pa!